Siemaneczko, siemaneczko, witam na odcinku dzisiejszym. A dzisiaj otworzymy sobie 50 star dropów darmowych. No i dobra, zanim zaczniemy, to pamiętajcie na dole o zostawieniu subskrypcji, like i o lajku. Pamiętajcie o tym, dobra? I jak dacie mi tego suba, lajka, to napiszcie w komentarzu, czy daliście mi lajka i suba, to ja wtedy postaram się przypiąć serduszko. No dobra. Dobra, to zaczynamy. Ale przed tym, jak zaczniemy otwierać te 50 star dropów, otworzymy sobie legendarnego star dropa. Ciekawe, co wypadnie z tego star dropa. Dobra. Czy ja mogę tutaj... Dobra. Zanim zaczniemy otwierać te 50 star dropów, otworzymy sobie legendarnego. A. No i dobra, otwieramy za 3, 2, 1. Otwieram. I... Jak zwykle gadżet. Dobra, to zaczniemy otwierać te 100, te 50 star dropów. Widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. No dobra, start. Lecimy z 10 star dropami. Dobra, otwieram. Epicki, epicki. No i emotka. Bardzo rzadki. I mam na... O, dobra, kredyty. Dobra. No i co? Rzadki. Znowu kredyty. Rzadki, no co? Znowu kredyty, co jest? Nie wiem, co się dzieje z tymi kredytami dzisiaj. <gasps> Co? O kur... Co? Ej, co to? Jak? Co? Ej, nie, z epickiego wypadł legendarny od razu. Nie, co jest? Nie, nie, nie. Nie, dobra. Ej, dobra. Nie, co ja mogę tutaj zrobić? Dobra, po prostu chyba otworzę. Dobra. Ej, dobra, nie. Jak wypadnie stąd nowy zadymiarz albo nowy skin, dajecie pod tym filmem lajka. Albo gadżet. Na przykład jak gadżet wypadnie albo nowa postać, to dajecie lajka pod tym filmem. No dobra, otwieramy. Otwieramy i...
Aha. Hiperdoładowania do kruka. No dobra, ale dobra, zostawiacie lajka. To nie jest gadżet ani postać, tylko ale hiperdoładowanie to jest lepsze niż gadżet albo skin. No dobra. Dobra, lecimy dalej. Mityczny, dobra, mityczny. <gasps> Co? Ej, dobra, nowe przebranie. No i to ja rozumiem. Ej, dobra. Ej, dobra, git. Nowe przebranie, dobra. Bardzo rzadki. No i z niego... Dobra, ciekawe, co fajnego drop z tych star dropów. Epicki i... Aha, monety. No dobra, lecimy dalej. Kolejne 10 star dropów. I... Aha, bardzo rzadki. Dobra, kredyty. Epicki. I z niego... Znowu kredyty, co jest? Mityczny! No, monety mogło być coś lepszego. Dobra, rzadki. Kolejne kredyty, co jest? Kolejne kredyty, nie, nie. Co jest z tymi kredytami dzisiaj? Dobra. No i co? Ej, dobra, jest problem, bo padają ciągle rzadkie. Mityczny, mityczny. O, gadżet do tego, aj tam. Epicki i kredyty znowu. Dobra, lecimy z kolejnymi. No już mi przychodzi ze snapa, no. I no co? I nie. Dobra, kolejne kredyty. Bardzo rzadki. Epicki, epicki. Punkty mocy. 50 monet. No i co teraz będzie? Monety, no po co mi epicki? 200 monet. No. Dobra, kolejne. Bardzo rzadki. No i kredyty. Bardzo rzadki. Dobra, dobra. Kolejne. No i co?
Mityczny, mityczny. No serio. Uuu. No co, nie mogło mi być coś lepszego, tylko 500 monet. Nie, ten epicki, dobra. No co? Epicki. Punkty mocy. No i co? No i co, panie jakiś nowy Aha, dobra. Aha, zaraz odblokowujemy nowego zadymiarza. Dobra. Ej, to... Aha, nowy zadymiarz. No i nowego zadymiarza mamy. Nowy zadymiarz. Ej, kolejny będzie mityczny. A, ten, dobra. Dobra, otwieramy dalej. Emotka. Dobra, 40. A to już było 40 stardropów. A no 40, dobra, teraz. Dobra, otwieramy ostatnie 50 stardropów. Otwieramy ostatnie 50. Ostatnie 10. Dobra. Epicki. Kredyty. Bardzo rzadki. Rzadki. Bardzo rzadki. No co jest? Kredyty. Nie, ja nie wiem, co się dzieje z tymi rzadkimi. Bardzo rzadki, no nie mogę. Kredyty kolejne. No i co? Chyba nic nie padnie fajnego. Bo na razie to... Aha, już koń, do... Dobra, to... A ile ten... Dobra, to może... Albo dobra, zmienię. Otworzymy sobie jeszcze więcej stardropów. Może... Dobra, otworzymy może sobie więcej. Dobra, otwieramy więcej. Dobra, to będzie kolejne 10, czyli będzie 60 stardropów. Dobra. Jest! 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 Mamy legendę! Mamy legendę! Dobra! Ej, nie. Jak stąd padnie 1000 monet, to legenda, to ja się tak wkurwię. Dobra, nie. Dobra, legenda. I dobra, otwieramy za 3, 2, 1. I... Co?
Aha, nowe przebranie, dobra, jakiś robot. Bo, aha, do tego bo. Dobra. Nowe przebranie, dobra. No i to mi pasuje. Emotka. No i bardzo, no i rzadki. Bardzo rzadki. No i co? No co jest? Nie! Nie! Dobra, kredyty. Mityczny? Mityczny, mityczny. Oh, aha, spray, dobra. No i co? No i co? Kolejne kredyty. Dobra, to już było. O, dobra. Dajmy na to. Otwórzmy sobie ze 100 star dropów, dobra? Otworzymy 100 star dropów, bo to już jest, było 60 star dropów. To otworzymy sobie. No to było już 60 star dropów, więc otworzymy sobie 100. Bo fajnie się otwiera star dropiki. Dobra, rzadki. Kredyty. Epicki. Epicki. No co? Dobra. Kredyty. No i znowu rzadki, nie. No co jest? Nie. Czasami jest epicki, czasami mityczna, czasem legendarny. Ja tak w ogóle to wtorek to niby to jest, to twórcy mają właśnie rozdać no 100 losowym graczom 100 legendarnych stardropów. Ej, to byłoby genialne, jak ja by dostałem te 100 legendarnych stardropów. Ej, to by było genialne. Ej, dobra, jak ja by trafiłem te 100 legendarnych stardropów od twórcy, to ja by nagrałem filmik. Dobra. To już będzie wtorek, 25 marca. No dobra, lecimy. Bo to będzie 25 marca, więc może. No ale nie, bo to jest. Nie, wątpię, że dostanę te 100 legendarnych stardropów, bo to jest mała szansa na te 100 legendarnych. Dobra, to już było 60 stardropów, lecimy. No dobra, otwieramy kolejne. No i co, rzadki. Bardzo rzadki.
No rzadki, no co jest z tym? Nie. No i co? Bardzo rzadki. Epicki, epicki. O. No co jest z tymi punktami mocy? Mityczny. O. Mityczny kolejny, co? Ej! Ej! Co? Co jest? Ja nie mogę. Ej, co to? Ej, co się stało? Co? Ej, dwa mityczne stardropy pod rządem. Nie. <laughs> Co to było? Dwa mityczne stardropy. Nie. Ej, co to było? Nowy zadymiarz. <laughs> Nie. Ej, dobra. Epicki. No i kredyty. Dobra. No i no. Ja pierdzielę, nacisnę na megaboxa. Dobra, to już było się... Dobra, lecimy dalej z 10 stardropami. No i co? O. Mityczny, mityczny. Co? Ej, co? Ej, <laughs> ej, co jest? Nie, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ej, kolejne przebranie. Nie, nowe przebranie PRZ. Nowe przebranie, a nie. Pff. Co? Ja to nie jest PRZ, tylko pomyliłem się, no. Nie wiem jak się, no. Ja, nowe przebranie, dobra, do Shelly. Nowe przebranie do Shelly, dobra. Bardzo rzadki. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale tyle. Dobra, kolejne kredyty. Kolejne kredyty. A nie, to. Punkty mocy. Legenda! Jest! Ej, kolejna legenda na tym odcinku. Nie, ja nie wiem, co się dzieje. Ej, co się dzieje? Kolejna legenda. Kolejna legenda. Dobra. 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 Mam nadzieję, że coś fajnego trafi. O. O. Dobra, otwieram. Otwieram i... Co? Aha, nowe przebranie do po co? Nowe przebranie do po co? Dobra. Jeszcze ma taką fajną czapeczkę. Dobra. Co? Karm zadymiarski? To ja trafiłem. Aha, dobra. Dobra.
Bardzo rzadki. Dobra, nie, ja nie wiem, co się dzieje. Kolejne przebranie, nowy zadymiarz był. No kolejne kredyty, nie. Dobra. Kolejne. Mityczny, mityczny i... Aj. No i dobra, kolejne. No i co? Kolejne kredyty. Bardzo rzadki. Co? Kolejne? Ja zaraz odblokowuję nowego zadymiarza, nie. Zaraz kolejnego zadymiarza odblokowuję. Ale go rzadko. Bardzo rzadki. Dobra. No i co? Ile tych rzadkich? No nie mogę. Dobra, leci. Co jest było 80. Ojej, ej, dobra, już otworzyliśmy 80 star dropów. Dobra. Lecimy dalej. Już 80 star dropów otworzyliśmy. Dobra. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki, no co jest? Nie no, co? Trzeci raz pod rządem bardzo rzadkie się byli, nie. Dobra, epicki. No. Dobra, kredyty. Ej, zaraz odblokowuję nowego zadymiarza, to ja... Co jest? Nie! Co? Z rzadkiego poleciała od razu legenda. Nie, nie, nie. To. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, dobra. Jak teraz trafię nowe przebranie albo zadymiarza, to dajecie mi suba i lajka. A jak gadżet, a jak to słabego, to dajecie tylko lajka. Dobra. Otwieram. Otwieram i... Kolejne hiperdoładowanie. Nie. No. Dobra, kolejne hiperdoładowanie może być. No i co? Nie, czemu tych... Już dwa hiperdoładowania się trafili. Ej, dobra. Ej, teraz będzie 90 star dropów. Dobra. Kolejne kredyty. Ej, no teraz odblokowuję nowego zadymiarza. I to jest genialne. Ej, jest to ostatnie kredyty, odblokowuję nowego zadymiarza. Epicki i 200 monet. No i co?
Co? Nie, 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 nie. A co się tu dzieje? Nie. Ej, co tu się dzieje? Kolejna legenda! Nie! I tych nie, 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 nie. Nie, nie. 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 Nie, no to kolejna legenda. Dobra, otwieramy. Otwieram i otwieram, otwieram i... No, nie tych hiperdoładowań. Jest trzecie hiperdoładowanie, no. Ile ich tu będzie, no? Nie. Ile tych hiperdoładowań będzie? Nie. Ile ich jeszcze będzie? Aha, nowy zadymiarz. Nowy zadymiarz. Dobra. Nowy. Dobra. Ej, <laughs> kolejny za... Nie, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje w tym odcinku. Tak, tyle już mi padło na tym odcinku, że hej. Dobra. Aha. Ej, dobra. Ostatnie 10 stardropów. Ostatnie, więcej już nie będę otwierał, więcej nie. To już jest ostatnie 10. Dobra, jak teraz trafię, to dobra, ostatnie 10 stardropów. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Dobra, otwieram. No dobra, rzadki. No i kolejne kredyty. No i co? Dobra. Rzadki, 50 monet. 100 monet. Bardzo rzadki. Punkty mocy. Rzadki. Punkty mocy kolejne. Epicki, epicki. I emotka, dobra. Kolejna emotka, nie. Dobra, bardzo rzadki. Aha, dobra. To już było koniec. Dobra, widzowie. Dobra. Widzowie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejny taki odcinek. Może Dobra. Napiszcie w komentarzu, ile chcecie, żeby otworzyłem star dropów. Zależy, co tam rady. Nie, jak napiszecie, że 200 star dropów, to by musiałem taki odcinek długi nagrać. Hej. Dobra. Piszcie w komentarzu, czy chcecie kolejny taki odcinek z na przykład 100 star dropów, albo wybierzcie, ile by chcieliście star dropów, żeby otworzyłem. Napiszcie w komentarzu, a no dobra, piszcie w komentarzu, zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka. No i co? Czekam na wasze komentarze, ciekawe, co napiszecie. Dobra, czekam na wasze komentarze. Ja się z wami żegnam, więc cześć, witam. Dobra, to jest koniec. Dobra, widzowie. Ale serio, czekam na wasze komentarze. Dobra, cześć. Napiszcie w komentarzu, czy się podobało. I jeszcze napiszcie, ile chcecie kolejnych star dropów. Dobra. Dobra, widzicie, także czekam na wasze komentarze, żegnam się z wami. Dobra, więc cześć, widzimy się w kolejnym odcinku.